Siemaneczko, z tej strony Belka Team. Jesteśmy w case'ie Maximie 5150. Tak wspominałem w poprzednim odcinku, był problem z drugim półbiegiem. Działo się już wcześniej takie coś, tylko że wtedy się palił bezpiecznik tylko. Teraz sprawdzamy bezpiecznik, bezpieczniki są dobre. Także pierwszy krok, no co, sprawdzamy cewki. Cewka drugiego półbiegu była spalona. Miała chyba niecałe 3 ohmy, a powinno mieć 8 jak wszystkie. Czy tam no, plus minus, nie? Tak, 8, 8, 7, 10 nawet. No, sprawdzamy cewki, cewka upalona. Wymieniliśmy cewkę oryginalną. Koszt plus minus teraz chyba 1200 netto samej cewki. No i co dalej? No, patrzymy, nic nie pomogło. No to sprawdzamy przejście w kablach. No, może jakiś kabel jest przetentegowany. No i pierwszą kostką, no to tu jest pod kabiną od sterownika, wychodzi pod kabinę kostka, no to sprawdzamy, czy jest z tej kostki przejście do cewek i do czujników. Wszystko jest tak, jak powinno być. Także sprawdzamy drugą kostkę, co jest od strony silnika, nie? Też jest wszystko dobrze. No to jeszcze jest opcja taka, że tu poświecę. Tutaj od półbiegów, przy wajsze od półbiegów jest pierwsze sterowanie. Też sterowanie półbiegami. No to to sprawdziliśmy, jest dobre. Także wyciągamy sterownik. Sterownik się znajduje tu. Nie wiem, czy go będzie widać. Tu. No to cyk, wyciągnęliśmy sterownik. Jest zalany takim glutem specjalnym. Zawieźliśmy do elektryka. Elektryk kazał, no wydubali ten elektryk mówi, że on się podejmie naprawy, tylko musimy zdubać ten właśnie ten cały żywicę, czy to takie coś. No to zdubaliśmy, wszystko elegancja, Francja. No i co? Był upalony bezpiecznik. Pan nam przylutował bezpiecznik. Już nie kazał tego niczym zalewać, żeby się nic nie grzało. Właśnie przykręciłem ten sterownik, odpaliłem, półbiegi działają, wszystko elegancja, elegancko, więc no co, bierzemy się do składania. No, taka mała podpowiedź, jakby ktoś się trudził, czemu nie ma półbiegów na przykład, nie?
No, także może coś nagram, jakiegoś timelapsa, jak składam ten cały środek, bo cały środek było trzeba rozebrać, łącznie z siedzeniem. No, to jakbyś nie odzywał, nie dograł, to na razie trzymaj się, cześć. No i tyle, a może coś dogram. No co, składamy. Tak jak wspominałem. Już wyczyszczone jest, bo straszny burdel był. Jeszcze francuski kurz. Tu jest właśnie ten sterownik, tu. I tu był uwalony właśnie ten bezpiecznik. Składamy, w kolejnym etapie się odezwę, bo to nie będę cały czas kamery trzymał. No co, wszystko poskręcane mamy. Tu boczek elegancko. No co, no, będą pierwsze testy tego, nie? Czy będzie to wszystko dobrze. No ale no musi to być dobrze, no co? Co tu innego. Też pracuję jako mechanik, później gospodarstwo, właśnie pole, więc troszkę się znamy. Więc coś się grzebie samemu w domu, a no. Więc dzięki za uwagę, na razie. Trzymajcie się, cześć i do kolejnego odcinka.